Na dalekiej wsi Bagdad Górka, pod Poznaniem, za górami, za lasami, za siedmioma browarami, trzech cwaniaków, nie warszawiaków, tylko zwykłe pyrojady, pierdzieliły jak te gady. W tym tutaj miejscu w Bagdadzie prawdopodobnie według zeznań świadków tutaj porywają kosmici, gdzieś tam na niebie latają, że UFO niby porywa. Widzieliście coś takiego?
Ja bym mógł się wypowiedzieć, panie redaktorze. Naprawdę widziałem kiedyś, jak to było zboże jeszcze. To był normalnie taki okrąg. Każdy gadał, że ja jestem jakiś głupi, upośledzony, psychiczny. A ja naprawdę widziałem. No kurde, no to widziałem.
Widział pan, widział pan.
Ja panu coś powiem jeszcze.
Drugi świadek, a za chwilę trzeci będzie.
Wczoraj sobie szliśmy ostatnio, szliśmy ostatnio tym polem.
Tak już.
Patrzymy, kurde, nie wiem, no dobra, jest sobie pole normalnie, tak, pole, tak.
Coś tam było, ale nie wierzy pan tak do końca w to.
Coś tam było normalnie. Nie wierzę w to, lecz poszliśmy to sprawdzić.
Że bajki może, nie?
To są jakieś bajki, opowieści, tak. Myśleliśmy sobie po prostu. No i mówię, poszliśmy to po prostu sprawdzić, ale jeszcze ten pan się wypowie i pan wie.
Ale jakąś dziewczynę porwali, nie? Podobno.
Podobno tak, tam te też znaki tam daleko tam. Jak pan tak zobaczy, tak o, tak mniej więcej, nie?
No, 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 no.
To tak mniej więcej tak daleko tam, to podobno ten, jednego jeden to tak szybko bardzo uciekał, nie?
Aha. No, no. Aha, no, no, no.
Że prawie ten buty gubił, bo taki spodek tak leciał.
A,
Tak go prawie go kurza miał dotknąć, ale on zdążył uciec jakoś tego, że się tylko tego nad nim przeleciał, nie?
niby, nie? Aha. No ale to są raczej bajki, nie? Raczej.
No to wszystko to bajki, tak tajemnice Roswell.
Tak, my myślimy, że to są bajki. Tak, to są
No, jak Roswell.
W kręgu tajemnic.
W Bagdadzie, nie?
bajki, tak.
W Bagdadzie.
Tak, myślimy, że to są bajki przynajmniej.
No to mi się wydaje, że to raczej bajki,
No. No,
No to jest...
bo chociaż
no.
To...
nic nie wiadomo, nie?
Różnie bywa, nie? To co, na spacerek tam gdzieś idziecie podobno,
No
Tak, my zaraz idziemy na spacerek
nie?
zobaczymy, zbadać te
właśnie. Zobaczymy, co tam, zobaczymy, czy coś tam się rzeczywiście stanęło.
Terytorium, zobaczymy, co tam jest, tak, rzeczywiście. Bo my nie wiemy, tak.
stało, no.
Ale lepiej
Wolimy...
Tak, no.
zobaczyć
Lepiej sprawdzić niż
Tak, i wolimy to sprawdzić,
Tak, zobaczymy,
niż
tak, na własnej
zbadamy.
tego, nie?
skórze, że tak powiem.
No.
Zbadamy.
To my idziemy, nie?
Na własnej skórze, tak?
No.
Idziemy, dobra, idziemy.